Witajcie, drodzy widzowie, już w drugim meczu. Słyszałem od ludzi na streamie, że były jakieś, były jakieś lagi. E, okazało się, że faktycznie jakiś jeden tam program w tle biegał, więc teraz powinno być już lepiej. E, nie przejmujcie się. Tak czy siak, mamy już drugą grę pomiędzy Milk Dealerem, który spawnuje się jako różowy zerg na mapie Metalopolis. Dodam grę o miejsce w Polteamie B, a także jego przeciwnikiem Dejmienem, zielonym teranem spawnującym się z lewej strony tejże mapy. E, tak czy inaczej, w poprzedniej grze no, było dosyć ostro. Dejmien pokazał no, odważną zagrywkę, spróbował... E, Zagrał nie, może nie tyle desperacko, zagrał naprawdę dobrze, natomiast zagrał agresywnie. To była bardzo agresywna trzecia baza. E, tak naprawdę stawiał wszystko na jedną kartę, stawiał na to, że uda mu się tę trzecią bazę utrzymać. I faktycznie mu się udało. Natomiast zauważcie, drodzy widzowie, co, jaki to jest bardzo ciekawy mechanizm psychiczny tego, co się dzieje. Najczęściej, najczęściej gracze w pierwszym meczu takiego trzy meczu idą w jakąś ryzykowną taktykę. Niektórzy, niektórzy otwierają agresywnie, otwierają agresywnie od razu, chcą zniszczyć przeciwnika i tak dalej pierwszym pushem, dlatego że to jest pierwsza gra. Jeśli nie przegrasz pierwsze, jeśli przegrasz pierwszą grę, to jeszcze tak naprawdę nie odpadłeś, nic się nie stało, musisz po prostu nadrobić, natomiast to, co zyskujesz grając agresywnie, to jakby przewagę nad przeciwnikiem, przewagę psychiczną. Dejmien zagrał bardzo podobnie, tylko że zagrał agresywnie ekonomicznie, wziął tę trzecią bazę bardzo szybko, no i zdemolował przeciwnika w związku z tym na późniejszym etapie. Bardzo ładnie rozegrane, prawda? Było to pewne ryzyko, mogło mu się nie udać, natomiast udało mu się. Przeciwnik na pewno jest teraz przy, mocno przyciśnięty i przypięty. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie dalej. Tymczasem widzimy tutaj, widzimy takie małe proxy baraki. Widzimy proxy baraki. Chłopaki wybrali bodaj mapę, nie jestem pewien, czy to jest mapa, gdzie są wyłącznie crosspoty. Natomiast baraki tutaj już się kończą. U, Vinci nam zaczął lagować. Panie Vinci! Panie Vinci! Kończ waść wstydu oszczędź. Tak jest, oszczędź wstydu, panie Vinci. Tak to jest, jak grę obserwuje tylu ludzi. Tak naprawdę, tak jak wspominałem, walka toczy się o miejsce w Polteamie B, e, miejsce wśród sław polskiej sceny sportowej, zatem no warto, warto uczestniczyć, <laughs> prawda? Chłopaki naprawdę długo na, na ten temat pracowali, długo się starali, zatem to jest taka, e, taka tak naprawdę kulminacja ich, e, ich kariery, przynajmniej na tym etapie, później oczywiście coraz wyżej, więcej, lepiej. No ale wygląda na to, że Vinciego za chwilę nam tutaj wyrzuci. O, o tak, wyrzuciło go. Has left the game, bardzo ładnie. No i tymczasem widzimy podobnie szybka ekspansja ze strony Milk Dealera, zaraz po niej spawning pool, czyli dosyć bezpiecznie. No i mamy krótki komentarz śmiechowy, prawda, od, od, od Dejmiena. Pytanie, czy uuu, dronka Milk Dealera zauważyła te baraki. Zatem no, Milk Dealer będzie wiedział, że coś jest na rzeczy. Pytanie, jaka jest w ogóle Jaka jest w ogóle intencja Dejmiena? To mnie zastanawia, ponieważ stawiając baraki w tym miejscu, no hmm, jest to troszkę, troszkę kontrowersyjne. Jeśli stawiamy te baraki w takim miejscu, no to okej, nasze jednostki mają krótszą, krótszą drogę, tymczasem widzimy aż cztery S C V-ki, mamy takiego mini all-ina, co prawda Dejmien tak zrezygnował z budowy supply depot przez chwilę, po to, żeby zrobić bunker rusha na swoim przeciwniku, mamy dwóch marinesów z przodu, no i no zastanawiam się, czy to się uda, jeśli to jak to się uda. Naprawdę bardzo interesujące zagranie jak na dzień dobry, są to już trzech marinesów, kolejnych dwóch w produkcji, są i zerglingi, ale tutaj robotnicy wdadzą się w walkę, mają jeszcze trochę czasu, zanim ten spine crawler powstanie, bardzo ładne mikro, robotnicy się wycofują, natomiast milkdealer zaczyna tracić coraz więcej i więcej. No, bardzo, bardzo ładnie próba budowy bunkra. Czy będzie ten bunkier? Nie, nie ma bunkra. No, jeśli ten bunkier nie powstanie, no to szczerze mówiąc Spine Crawler zrobi z wszystkim porządek. No i niestety na to się właśnie zanosi. Nie będzie można postawić tego bunkra, ale tak czy siak zadane straty na dzień dobry. Pięciu robotników zabitych. Bardzo, ale to bardzo ładnie ze strony Dejmiena. Nawet jeden marista został z tyłu. Pokazać im jeszcze o co chodzi, tak prawda? Pff, tak jest, to was sądzę. E, zakozaczyć i, e, i wszyscy marinsi już wracają się razem ze S C V-kami do bazy. Dejmien przy okazji bierze własną ekspansję i pytanie, czy to jest najmądrzejsza z taktyk? Czy to jest najmądrzejsza z taktyk? Zastanawiam się to dlatego, że widzimy właśnie bardzo ładny kontratak Zerga. Oj, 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 ale Marinesów jest tutaj wystarczająco dużo, by ten kontratak odeprzeć. Szczerze mówiąc, martwiłem się, że za chwilkę te Zerglingi Milk Dealera wparują do bazy Terrana i Terran nie będzie miał się czym bronić. Okazuje się, że ci Marinesi ustawieni tam na, na, na high groundzie naprawdę dużo zmienili. No i nic, będziemy mieli prób- kolejną próbę, prawda, obejścia, ugrania czegoś. Tutaj jeden samotny wojownik, prawda, biegnie i próbuje wyskautować bazę przeciwnika. Zobaczymy, z jakim skutkiem. Na razie widzi wracające baraki, podbiega tam, będzie widział ekspansję bardzo ładnie. Tymczasem Marinesi na dole wbijają i udaje im się zesnajpować jednego Spine Crawlera. Tych Marinesów jest coraz więcej i więcej i odnoszę wrażenie, że milkdealer nie jest po prostu przygotowany na obronę. Nie ma jeszcze banelingów, są zerglingi, ale na co przydadzą się zerglingi w momencie, kiedy Marinesi ścisną się w czołkach pomiędzy minerałami. Piękna pozycja jednostek Dejmiena. Dejmien nie będzie mógł atako- być atakowany ze wszystkich stron. Zerglingi częściowo są praktycznie zabijane na podejściu od razu, no i Dejmien bardzo ładnie wykorzystuje swoją pozycję, e, tutaj przeparkowuje swojego, swojego spine crawlera e, milkdealer, natomiast jednocześnie traci dwie Queeny. Dejmien nie będzie tego domykał, oj, ten drugi Queen jednak uciekł, uciekł z ostatnimi punktami życia, e, trzydzieści cztery punkty życia, chociaż Marinesi jeszcze jakoś żyją, jeden Marines przeżyje, nie! Został zabity. Uff, przez Zerglinga z dziewięcioma punktami życia. Co za starcie na dzień dobry na taki mecz. Bardzo ładne otwarcie, strasznie mi się to podoba, jak chłopaki teraz grają.
No ale nic, zobaczymy, jak pójdzie im dalej, bo dobry początek gry to jeszcze nie wszystko. Widzimy tymczasem, że Dejmien z dwóch baz będzie szedł w cztery, cztery raksy, dwie bazy, bardzo dobrze. Jak widzimy, Dejmien na tym etapie głównie polega na miulach. Polega na miulach dlatego, że wcześniej jakby no, musiał zignorować na chwilę produkcję S C V-ek po to, żeby móc wyprowadzić tego pusha. Ten push miał olbrzymi efekt, doskonale został przeprowadzony. No i widzimy, tutaj szykuje się kontra. Milkdealer dedykował się całkowicie produkcji zerglingów, Baneling Nest już w drodze, zatem myślę, że będziemy mieli próbę włamu do Terrana, bo pytanie, czy Terran jest w stanie być tak mocny, wystarczająco mocny na... <coughs> przepraszam, na tym etapie, jeśli jeśli tak wcześnie zaatakował i co więcej stracił całą swoją armię. Zatem no myślę, że przed nami, przed nami kolejne ciekawe starcie. Zobaczymy, jak to milkdealer rozegra. Ja osobiście nie mogę się doczekać. Natomiast zastanawiam się, czy będzie miał wystarczająco tego. Zerglingów na mapie jest trzydzieści dwa i kolejne dziesięć produkcji. Oj, będzie groźnie. Milkdealer postanawia domknąć ten mecz tu i teraz, nie zamierza dalej tego przeciągać, nie zamierza e, nic dalej z tym robić. Będzie po prostu próbował domknąć tutaj Baneling Bustem. E, wszystkie swoje larwy przy-, zamienia w, w zerglingi. Zerglingi za chwilę będą pod bazą Dejmiena. No i pytanie, czy Dejmien będzie w stanie się przed tym wybronić. Jego marinsi stoją na zewnątrz, jego marinsi będą próbowali wyjść za chwilę. E, wygląda na to, że armia Zerga po prostu ominie armię Terrana, a właściwie armia Terrana będzie w nieodpowiednim miejscu. Uuu, trzynaście, czternaście morfujących się banelingów, przerażający numer. Myślę, że żaden Terran nie czułby się komfortowo w takiej sytuacji, natomiast Dejmien wykorzystuje ten moment bycia niekomfortowym, by wyjść i spróbować zaatakować trzecią bazę Zerga. To też jest mądry ruch, natomiast myślę, że za chwilę Dejmien zorientuje się, że, że Zerga tam po prostu nie ma. Myślę, że będzie kompletny base trade. No i zobaczymy. Wszystko zależy od tego, jak to się rozegra. Banelingi już tam lecą, tymczasem bunkier wysadzony w pierwszej serii. Pięknie, tam był tylko jeden Marines. Banelingi wbiegają do góry, będą eksplodowały supply depot za chwilę. No i wpada w tym momencie Dejmien na ekspansję przeciwnika, będzie snajpował tam Spine Crawlera. Natomiast odnoszę wrażenie, że te zerglingi są w stanie zadać o wiele więcej obrażeń niż Marinesy. Natomiast pamiętajmy, budynki Zerga nie potrafią podlecieć w powietrze. W ostateczności Dejmien będzie mógł po prostu podlecieć swoimi budynkami, chociaż na razie tego nie robi. Tak jest, podlatuje swoimi budynkami, co pozostawia Milk Dealera właściwie w bazie z tym, co jest przyklejone do ziemi. Natomiast Marinesi na dole tam też sieją zamęt zniszczenie, całkiem zresztą skuteczne i dobre. Dwa kolejne Spine Crawlery powstają do góry dla, dla Milk Dealera. No, no i szczerze mówiąc, myślę, że pomimo tego, że milkdealer ma sporą przewagę, jeśli chodzi o armię, sporą przewagę, jeśli chodzi o supply, może mieć problem z wygraniem tego meczu, choćby dlatego, że nie ma niczego, co jest w stanie atakować powietrze. Traci kolejnego Spine Crawlera, kolejne dronki, oj, coraz gorzej się robi tutaj sytuacja, pada Queen, Zerglingi wybiegają pojedynczo, nie jest to sytuacja, którą chcemy oglądać i niestety za chwilkę milkdealer straci resztę swoich budynków. Dejmien, przepraszam, tak, tak, Milkdealer wraca do swojej bazy resztką tego, co ma, resztką właściwie ostatnimi siłami. Milk Dealera nawet nie stać na to, żeby wybudować więcej, większe, większe jakieś, jakiekolwiek inne budynki. No i udaje mu się wyczyścić tych Marinesów. Zaskakująco udaje mu się wyczyścić Marinesów. Dejmien przeparkował się tutaj. Mieliśmy bardzo duży base trade, natomiast wyszedł na tym zdecydowanie lepiej milkdealer. Praktycznie jeśli chodzi o jednostki, zostały, zostali mu robotnicy i to jest najważniejsze. Terranowi nie zostały żadne, żadne jednostki budujące. Będzie musiał wszystko dopiero zbierać od początku. No i mamy kolejną próbę wlotu. Zerglingi no nie mogą się za bardzo namyślić, gdzie i jak atakować. Atakują tutaj, będą jednak... O i cały czas nie może się zdecydować milkdealer. Milkdealer, musisz teraz podjąć decyzję, inaczej Terran się za chwilkę zajedzie. To jest moment, w którym ma szansę wygrać. Kolejne banelingi się morfują bardzo ładnie, natomiast widzimy, że Dejmien rozmieszcza swoich, swoich Marinesów tak szeroko, że banelingi nie będą miały na to większego wpływu. Oj, oj, oj. Myślę, że sytuacja robi się powoli niebezpieczna, natomiast milkdealer mądrze wysłał tutaj jednego zerglinga, który czekuje tą bazę bardzo ładnie. Oj, będzie, będzie wall-off z baraków. Milkdealer za długo czeka na atak, za długo czeka na wlot. Będzie miał problem, żeby tam cokolwiek zrobić. Co więcej, nie bierze ekspansji, produkuje dalej robotników. To jest moment, kiedy powinien przymakrować. To jest moment, kiedy on powinien wziąć ekspansję, ponieważ w innej sytuacji to Terran będzie w zdecydowanym prowadzeniu. Marinesi tutaj po prostu pięknie ostrzelają. Czy milkdealer zdecyduje się na wejście? Nie! Widzi, że sytuacja jest dla niego fatalna tutaj w tym, w tym pojedynku, w tej sytuacji, dlatego też wycofuje się swoją armią. Natomiast, natomiast czy wpadnie na to, żeby wziąć teraz ekspansję? No chłopie, kombinuj mądrze, kombinuj dobrze. Jeśli, jeśli weźmiesz teraz ekspansję, będziesz bezpieczny, będziesz mógł bezpiecznie tą ekspansję utrzymać. Terran nie może tego samego powiedzieć o swoich ekspansjach. Tak jest i mamy ekspansję na złocie, milkdealer. Jeśli uda mu się tą ekspansję utrzymać, a powinno mu się udać ze spokojem, będzie wtedy doskonałej sytuacji, ale mamy tutaj tyle muli, że szczerze mówiąc Terran zaczyna mieć większy income niż Zerg, pomimo tego, że nie ma żadnych robotników, ale to jest income tymczasowy, robotników trzeba będzie doprodukować. No i pytanie, na jak długo starczy Dejmienowi jednostek. Bardzo ładny mecz, bardzo mądra gra. No, myślę, że troszkę za późno milkdealer wpadł na ten pomysł, żeby wziąć ekspansję, ale, ale emocje muszą być, chłopaki walczą o najwyższą ze stawek, miejsce w Polteamie B. To jest coś, o czym, o czym od dawna marzyli, na pewno będą chcieli to w tym uczestniczyć. Bardzo ładny Dejmien przygotowuje się na busta, nie wiadomo ilu banelingów, natomiast nie wie, że banelingi na razie po prostu nie nadchodzą. S C V-ki, które powstały, są dedykowane do naprawiania baraków. Dlaczego? Dlatego, że banelingi nie mogły znaleźć słabego punktu w wallu i bardzo mądrze, bardzo rozsądnie. Tymczasem ten jeden biedny zergling wojownik, prawda, robi wszystko, co może i zniszczył już praktycznie większość supply depotów Terrana. Terran jest obecnie supply cap, tak jest, jest supply cap, muszą powstawać kolejne supply depoty, bardzo ładnie. Milkdealer, myślę, ma sporą szansę rozegrania tego. Widzimy, że, że morfuje w layer, tak jest, będą mutaliski, natomiast mutaliski to nie jest dokładnie to, co teraz byśmy chcieli mieć, mieć w grze.
No nic, zobaczymy, wszystko się za chwilę okaże. Co więcej, Dejmien nie ma nawet Stimpaka, tak szybko atakował tymi swoimi Marinesami, że nawet nie zrobił researchu Stimpaka, po prostu był zbyt zajęty, baraki były cały czas zajęte, okupowane czymś innym. No ale nic, milkdealer póki co przesłał większość, przynajmniej sporą część swoich robotników na złoto, bardzo mądry ruch, uzbiera sobie dużo zasobów, będzie mógł się odbudować, podbudować i widzimy, że stawia Infestation Pit. Tak jest, infestory będą mu potrzebne, bardzo ładnie, natomiast przydałoby się trochę czegoś latającego. No i Marinesi Dejmiena za chwilę będą próbować wychodzić, tam jest jeden zergling, wszystko zobaczy. Czy banelingi się zaraz wytoczą? No myślę, że milkdealer powinien zaczekać tutaj swoją armią, tak jest, poczekaj, terran niczego tu nie widzi, poczekaj tam chłopie, nie atakuj od razu, za dużo tego wszystkiego, za dużo. Banelingi tymczasem z góry, split Marinesów na razie nie wychodzi, nie ma Stimpaka, więc nie biegają zbyt szybko, ale banelingi również nie mają przyspieszenia, bardzo ładne otoczenie, Marinesi jakoś przeżyli, przetrwali ten atak i troszkę ich tam więcej zostało, ale podnieśli tak czy siak olbrzymie straty. Tymczasem milkdealer produkuje cały czas coraz więcej swojej armii, produkuje zerglingi, a Dejmien postanawia zrobić all-ina wszystkim, co ma, całą masą Marinesów i no wygląda na to, że ma szansę zesnajpować to złoto i ma to sporą szansę, szczerze mówiąc, zesnajpować złoto. Te za chwilkę będą kolejne banelingi, będą również inwestory, natomiast póki co Dejmien sieje zamęt w bazie przeciwnika, a milkdealer nie ma za bardzo co z tym wszystkim począć. No, zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. milkdealer cały czas próbuje chociaż troszkę uszczuplić tych Marinesów, tutaj podlecieć, tam podlecieć, ugryźć. Jest! Piękny baneling wylądował prosto na czoło tych, tych Marinesów, niewiele ich tam zostało, są na ostatkach życia. Jeden Fungal Growth może wszystko załatwić, dwa Fungal Growth na pewno wszystko załatwią. Dodatkowy baneling wysadzi tylko jednego Marinesa, ale tak czy siak, jakie to było piękne i epickie zagranie. Queen właściwie wykończy resztkę, resztkę sił Dejmiena, no i Dejmien produkuje jeszcze kilku Marinesów, próbuje atakować, ale Zerg jest teraz w doskonałej sytuacji, całe mnóstwo, całe mnóstwo robotników, mnóstwo zasobów. Tak jest, jest odganiany, ma mnóstwo zerglingów, doskonale będzie przeganiał Terrana, no i w ten właśnie sposób będziemy mieli, myślę, jeden jeden, G G, na pewno well played, ja bym się pokusił o well played, doskonale rozegrał to milkdealer, naprawdę emocjonująca gra. No i pytanie, czy Dejmien się podda teraz, czy jeszcze będzie dalej kombinował. Zostało mu czternaście supply, to nie jest imponująca liczba, ale widzimy, że w gruncie rzeczy, w gruncie rzeczy Dejmien nie chce się nam poddawać. Uuu, w sumie, jeśli wykorzysta fakt, że Zerg będzie chciał go szturmować od razu, może, może coś ugra. Natomiast pytanie ile? To jest już, to już jest pytanie innego, innego kalibru. No ale nic, zobaczymy. Tymczasem powstaje kolejna hatchery, ex taka makro hatchery. Zerg tam, prawda, próbuje coś podejść, ale widzi, że nie ma sensu. Dejmien po raz kolejny przygotowuje się bardzo ładnie, rozstawia swoje jednostki i Zerg w międzyczasie bierze jeszcze jedną hatchery na swoim naturalu, bardzo ładnie przysyła tam robotników, no bo zasoby w mainie już powoli się kończą.
E, natomiast zastanawiam się, jaką kompozycję armii będzie chciał wybrać Zerg. Infestory są spoko, natomiast myślę, że tak ostatecznie przydałyby się jakieś broodlordziki. Kilka broodlordów by się przydało, żeby pozbyć się tego, tego maryńskiego tałatajstwa raz na zawsze. No ale Dejmien, widzimy w sumie taki opór aktywny stawia, jakiego żeśmy jeszcze nie obserwowali na łamach Yegalisk Show. Naprawdę, gra, gdzie miał czternaście supply, się odbudował, gra, gdzie stracił wszystko, się odbudował. Tymczasem za chwilę będzie push, będzie próba przejścia na naturala. Dejmien rozstawia swoje jednostki i mamy Heliony są tam w starciu, Heliony są, ale są również Fungal Growth. Bardzo ładnie infestory praktycznie niszczą wszystko, co tam zostało. Myślę, że to jest moment, w którym Dejmien musi pogodzić się z przegraną i dalej, dalej tego nie rozegra, dalej nic z tym nie pocznie. Ostatnich Marinesów traci, tak jest i mamy G G. Bardzo ładnie, świetna gra ze strony obu graczy i mamy w ten sposób jeden jeden. Mamy w ten sposób jeden jeden, zatem walka o miejsce w Polteamie B jest jeszcze nierozstrzygnięta, no i sprawa pozostaje do bycia rozstrzygniętą za chwilkę na antenie Yegalisk Show. Pozdrawiam Was, Yegwen, wracamy za chwilkę z kolejną grą.